Hej widzowie, dzisiaj gramy z mistrzem FIDE i mamy jeden prosty cel: wygrać. Wreszcie wygrać partię i trochę się odkuć z rankingiem. Przeciwnik od razu zaskakuje posunięciem C pięć. Zobaczymy, co będzie chciał tutaj zastosować dalej. Po prostu postarajmy się zagrać zwykły, spokojny debiut, nie wytrącić, nie pozwolić przeciwnikowi wytrącić nas z równowagi i spróbujemy tę partię realizować tutaj. Przeciwnik dużo czasu marnuje w debiucie, ja będę się starał grać w miarę szybko, będę się starał zagrać w miarę możliwości jak najlepiej, bez, bez spinania się, żeby wszystko było idealnie. W takich szybkich szachach tempo odgrywa bardzo dużą, bardzo dużą rolę, więc, więc będę się starał po prostu nie marnować tutaj za dużo, za dużo czasu. Na hetman B sześć warto by było mieć przygotowaną jakąś odpowiedź, może hetman C dwa, a teraz to już dosyć łatwo, mogę nawet wieżą wrzucić na B jeden, gońca na D trzy, żeby ten goniec mnie tutaj nie, nie przyblokował. I jak przeciwnik gra w ten sposób, no to teraz wypadałoby rozwinąć gońca. I rozwinę tego gońca agresywnie na C cztery. Spróbujmy zagrać tę partię jak najbardziej aktywnie, nie pozwolić przeciwnikowi zdobyć za dużo tempa, nie pozwolić przeciwnikowi złapać wiatru w żagle. Zamiast tego będziemy się starali sami rozgrywać to aktywnie, położymy nacisk na polu F siedem, a jeśli przeciwnik zagra w którymś momencie D pięć, to będzie w porządku. Roszada. Od razu gramy logiczny ruch, bez zbędnego oczekiwania. I zaraz jeszcze zastosujemy posunięcie H trzy, żeby nasz goniec w pewnym momencie nie stał się bierką zagrożoną i wszystko powinno być dobrze. Także będziemy kontrować tutaj ewentualne próby związania ze strony przeciwnika, ale rywal zagrywa w ten sposób gońcem. Co w takim razie zrobimy? Wieża na E jeden. Wieża na E jeden, podoba mi się ten ruch, e, przygotowuję się do ewentualnego zagrania E cztery, więc jeśli przeciwnik skoczka wrzuci na B cztery z groźbą widełek, to po prostu nastąpi E cztery i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Mogłem zagrać E cztery teraz, ale nastąpi związanie. To związanie może być bardzo nieprzyjemne, ponieważ e, pionek traci jednego ze swoich obrońców, więc wolałbym uniknąć takiej ewentualności. I mam niebronioną bierkę na polu C cztery, więc tej niebronionej bierki bym się bardzo chciał pozbyć. Nie wchodzi hetman B trzy, ponieważ wchodzą widełki na hetmana i na gońca, co byłoby już ostateczną porażką w tej pozycji. Więc zaproponuję wymianę gońców. Zaproponuję wymianę gońców, ponieważ ten goniec rywala jest całkiem silną figurą.
Utrudnia mi tutaj trochę życie. W taki sposób sobie odrobinę tę pozycję ułatwię. Skoczek na B cztery nie powinien być dużym zagrożeniem, jak przeciwnik się ze mną wymieni. Wejdzie skoczkiem na B cztery, to mogę hetmanem odejść nawet na D dwa. Pole E cztery jest zabronione przez mo-, jest zablokowane przez mojego skoczka, jest bronione. Jeśli tutaj przeciwnik wejdzie, e, chciałby wejść skoczkiem, to na razie tego jeszcze zrobić nie może. Ja mogę w każdej chwili zagrać A trzy i B cztery, żeby tego skoczka wygonić i zdobyć trochę przestrzeni na skrzydle hetmańskim. Sam będę chciał prawdopodobnie ustawiać wieżę na C, żeby kontrować wieżę przeciwnika. Ten goniec nie ma, dzięki moim pionkom, nie ma jeszcze bardzo dobrego mm, pola rażenia w tej pozycji. Więc wygląda na to, że pozycja na razie jest ok. Oczywiście nie mam tutaj jakiejś specjalnej przewagi, ale nie jest to problem. E, zaraz mogę zdobywać przestrzeń w centrum, mogę właśnie zabezpieczać moje skrzydło hetmańskie i tutaj wszystko powinno być w jak najlepszym porządku. Goniec nie jest zagrożony, skoczek H pięć mogę łatwo skontrować grając goniec G pięć, H sześć, goniec H pięć, G pięć. Hmm, i właściwie to może przeciwnik wymusić w takim wypadku wymianę skoczka na gońca. To byłoby nieprzyjemne. Jeśli teraz przeciwnik zagra skoczek H pięć, to no, no nie jest to szczyt moich marzeń taka pozycja. Ale przeciwnik wrzuca hetmana na B sześć. Mogę na to zareagować na przykład wy-, wycofując hetmana, ale zamiast tego mogę też zagrać po prostu A trzy. I nie można zbić na B dwa, ponieważ wieża wchodzi na B jeden, wieża z F wchodzi na B jeden i hetman przeciwnika zostaje złapany. Więc zagram A trzy. Chciałbym tak zagrać, ale w sumie teraz tak sobie myślę. No nie, no zagram w ten sposób. Robi to dziury na białych polach, niestety, ale jeśli przeciwnik wejdzie skoczkiem na B pięć, żeby te dziury wykorzystać, na A pięć, to zagram B cztery i jak skoczek wejdzie na C cztery, to mój skoczek cofa się na D dwa i wymiana figur jest tutaj moim zdaniem korzystna. A teraz ja już sobie wrzucę pionka na B cztery i będę starał się wykorzystywać to, że mam więcej przestrzeni na skrzydle hetmańskim. Mój dalszy plan będzie wiązał się z ustawieniem wieży na C, żeby zejść z tego związania. No jest to związanie, które będzie można wykorzystać w bardzo dalekiej perspektywie, na pewno nie szybko, ale, ale i tak warto z niego zejść. I przeciwnik decyduje się na wycofanie hetmanem. Jeszcze nie rozumiem, jeszcze w tej chwili nie rozumiem logiki tego zagrania, ale trzeba się oczywiście mieć na baczności. Na razie postępuję zgodnie z planem i rozwijam sobie wieżę na, na kolumnę C.
Może nawet będę chciał się zdwajać po tej kolumnie C i próbować zdobyć tam dla siebie przewagę. Ale to wszystko w swoim czasie. Na razie cieszę się przewagą w centrum, przewagą na skrzydle hetmańskim, lepiej rozwiniętymi figurami. I myślę, że jeżeli nie będę tutaj robił czegoś głupiego, to powinienem utrzymać kontrolę nad tą pozycją. Najważniejsze to nie sugerować się tytułem przeciwnika. Ja często tak mam, że jak gram z tymi mistrzami FIDE lub mistrzami międzynarodowymi, to e, mam tendencję mm, do grania nie w swoim stylu, do grania zbyt agresywnie i do e, pozwalania przeciwnikom na zbyt wiele. I postaram się tego dzisiaj uniknąć. Teraz zastanówmy się, czy nie warto byłoby poświęcić gońca, bo zobaczcie, jak pionek zbije, skoczek zbije, to grożę matem. I są tylko dwa sposoby, żeby się przed tym matem obronić. Jednym ze sposobów jest zagranie skoczka na F sześć, ale ja wtedy wejdę swoim skoczkiem do centrum. I mam wrażenie, że tutaj dużo złego mogę przeciwnikowi wyrządzić. Trzeba zagrać wieżą, żeby nie dostać mata. Następuje szach. Trzeba zbić pionkiem. Po czym... No właśnie, czy, czy mam tutaj coś konkretnego? Mógłbym dać szach, król się odsuwa i skoczek... Kurczę, to jest skomplikowany wariant, ale, ale ma chyba dużo sensu. No mogę wycofać oczywiście gońca. Umówmy się, że jak nie znajdę przez półtora minuty ruchu, to wycofam gońca na G trzy i po prostu zagramy taką strukturę i wszystko będzie w porządku. Ale policzmy jeszcze raz, co jak wezmę gońcem, pionek zbije, skoczek bije. F pięć przeciwnik może zagrać, ale wtedy wchodzę z widełkami i uzyskuję e, pewną rekompensatę, więc to byłoby dobre. Więc trzeba policzyć, co jak przeciwnik zagra skoczek F sześć, ja wchodzę skoczkiem na D pięć i trzeba zagrać wieżą na E osiem, żeby, żeby w tej pozycji nie zostać zamatowanym. Przeciwnik musi zagrać wieżą na E osiem. Jak przeciwnik zagra tą wieżą na E osiem, to jakie mam opcje? No właśnie, mogę to zbić i trzeba zbić pionkiem. To bardzo psuje strukturę mojego przeciwnika. Teraz mam tutaj skoczka. Pozycja pionów u przeciwnika jest bardzo zepsuta. Mogę dać szacha, król się przesuwa. I mogę się wycofać. Ale nie wydaje mi się, żeby dawało mi to takie duże szanse na skuteczny atak, żebym, żebym mógł myśleć o wygrywaniu tej pozycji w najbliższym czasie. Więc no skoro nie mogę się doliczyć, to po prostu wycofam tego gońca i zagram na spokojnie.
Zmarnowałem tutaj trochę czasu, ale to myślę, że to jest ważne, że sobie narzuciłem pewne ograniczenie, żeby, żeby nie zmarnować go jeszcze więcej. I przeciwnik bardzo aktywnie tutaj. To mi nie grozi, tu jest wszystko ok, ale e, może to poświęcenie jednak było dobre, bo trochę tutaj mocno teraz przeciwnik odżył w tej pozycji. I co ja bym chciał teraz zrobić? Mogę dać szach i hetmana ustawić na E sześć. Aha, ale wieża F sześć mnie chyba po prostu kontruje dosyć łatwo. No dobra, zaczynają się schody i jakoś trzeba reagować. No właśnie nie chciałbym grać H cztery. Nie mogę zagrać E cztery. A czas ucieka. Nie jest dobrze, bo nie mam pomysłu po prostu. Dobra, zagram H trzy, żeby mieć pole do wycofania się ewentualnie. I teraz E cztery i otwarcie w centrum, skontrowanie tego ataku na skrzydle królewskim już zaczyna mieć odrobinę sensu. Więc teraz zdecydowanie muszę przyspieszyć. A, no i podstawiłem e, osłabienie struktury moich pionków, ale to wcale nie musi być takie, nie musi być takie oczywiste, że tutaj przeciwnik coś ma. Zacznę od ataku. Grożę widełkami. Oczywiście jest to bardzo prymitywna próba, ale, ale zobaczymy. Czasu jest niewiele zarówno na moim zegarku, jak i u przeciwnika. Przeciwnik rozgrywa to w ten sposób. Spróbuję skontrować na skrzydle hetmańskim, zaatakować tam wszystkimi moimi figurami. Wydaje się, że po prostu teraz już muszę ruszać do jakiejś e, aktywnej próby zniszczenia pozycji mojego rywala, bo inaczej będzie kiepsko ze mną. Wycofuję się tędy, nie można zbić, ponieważ jest związanie. W tej chwili grożę zbiciem pionka, więc wieża chyba musi się wycofać na C osiem.
A ja w takim wypadku uderzam pionem i też grożę zdobyciem materiału. Pomagam przeciwnikowi zaktywizować gońca, ale, mm, ale tutaj on musi bardziej... On ma większe problemy ode mnie w mojej ocenie. Zaraz będę próbował naciskać na tego pionka. W ten sposób. Zobaczymy, czy to zadziała. E, niestety przeciwnik może zbić. Następuje bicie, bicie, bicie. I to znowu on zyskuje wtedy aktywność. To on wtedy będzie grał z tempem, a moja struktura pionów jest chyba gorsza niż jego, tak bym to oceniał. No ale nie jest tak źle. Wydaje mi się, że jak nie popełnię jakiegoś błędu, to, to tutaj powinienem dość swobodnie móc bronić mojej pozycji. Nie, nie widzę tutaj jakiegoś szczególnie dużego zagrożenia. Raczej tę pozycję powinienem bez problemu utrzymać. No i zostawiłem sobie dość mało czasu, więc e, też nie, nie nastawiam się na to, że będę jeszcze próbował tę pozycję wygrywać. Pionek D sześć jest słaby, to jest duży plus i niestety mój pionek jest słaby i przeciwnik od razu uderza, więc e, wejdę do defensywy i niestety zostawiam możliwość zagrania gońca na gońca na C trzy. Ten goniec na C trzy to będzie problem. Zagram tędy, on mi zbije pionka, tylko że ja wtedy mogę atakować hetmanem, znowu ja odzyskuję tempo, więc może ustawię i mojego skoczka na aktywną pozycję, zaatakuję pionka i zagrożę zajęciem aktywnego pola, ale dobra, przeciwnik atakuje i przeciwnik atakuje w taki sposób, że zostawia pionka bez obrony, więc ja go wezmę. Otwieram w ten sposób trochę pozycję, zostawiam przeciwnikowi przestrzeń do ataku, ale, ale sam się bardzo zaktywizuję tutaj. I przeciwnik też musi uważać na tę pozycję. Wymiana figur jest mi raczej na rękę. Ten goniec y, świetnie kontroluje diagonale, więc gdyby przeciwnik chciał go wymienić, to będzie ok. Ok, dam mu szacha. Musi zagrać tędy i wycofam się skoczkiem. Grożę zdobyciem tego pionka. Skoczek na F trzy, bezpiecznie. Grożę zdobyciem pionka, grożę szachem. Ten szach nie jest niebezpieczny, ale, ale przeciwnik musi się mieć na baczności. Mogę też wchodzić skoczkiem na D cztery i tutaj wszystko wygląda fajnie. Dodatkowo skoczek broni mojej wieży. To też jest duży plus w tej pozycji. I wychodzi na to, że mam... Ok. Mhm, mhm.
Szybka e, groźba. Łatwo ją zneutralizować, ale, e, ale grożę teraz widełkami między innymi. I przeciwnik zbija mojego pionka, atakuje moją wieżę. Zagram tędy, chociaż nie jestem pewien, czy jakoś zaraz mnie nie będzie mógł zaatakować ten przeciwnik, ale mogę zbić pionka i mogę zagrać skoczek E sześć, więc ja też stwarzam groźby, a przeciwnik też nie ma dużo czasu. Mogę też dać szacha, żeby obronić pionka. I generalnie mam tutaj kilka ciekawych opcji. Moja pozycja nie jest najgorsza. Prawdopodobnie przeciwnik wycofa się hetmanem na E pięć, ale po hetman E pięć mogę zagrać skoczkiem na E sześć. Hetman F sześć, hetman bije, wieża bije, skoczek bije, król bije. No i taka pozycja w sumie by mi się nie podobała, bo mam gorszą strukturę pionów, ale okej, on się tutaj wycofał. On się tutaj wycofał. Czy ja chcę na to iść? Niekoniecznie. Zaatakuję mu najpierw pionka. Nie grozi mi żaden mat. Struktura jest na razie zabezpieczona. Mogę w razie czego wymusić wymianę hetmanów. Przeciwnik zagrywa tędy. Dobra, wymuszam wymianę hetmanów, wymieniam figury i postaram się przejść po prostu do bezpiecznego remisu, bo nie mam tutaj już czasu. Tędy, król obroni pionka. I ta pozycja powinna zakończyć się po prostu remisem, e, chyba że ktoś coś naprawdę zepsuje. No ale dobra, aktywizuję wieżę, ustawiam się na lepszej pozycji, tego pionka to ja będę atakował. Teraz wychodzi na to, że to ja mam bardziej aktywną pozycję niż przeciwnik, ale wszystko i tak powinno się zakończyć remisem, więc mm, na razie się cieszmy z tego, że mam e, więcej czasu. Zagram tędy, atak na pionka, groźba zdobycia tego pionka. Teraz przeciwnik musi jakoś się zabezpieczyć tutaj. Wymieńmy się. Zablokujmy tę pozycję na skrzydle królewskim, żeby nie mógł mnie atakować. I teraz już nie mam najmniejszych problemów. Zepchnę go trochę do defensywy. Podejdę królem. Jak będzie mnie próbował szachować, to mogę podejść i, i mogę wymienić tego pionka za tego. Ok, przeciwnik nie chce tutaj grać zbyt agresywnie. Mogę podejść tędy, szach, tędy, szach, tędy. Czy to jest wygrana, czy to jest... Nie, to byłaby przegrana nawet. Być może.
No dobrze, zgódźmy się na remis, jeśli przeciwnik będzie go chciał, a jeśli nie, to no będziemy grać o wygraną. Jak da mi szacha, to mogę nawet tędy w sumie podejść. Czy to daje mi szansę na wygranie tej partii? No nie jestem pewien, bo nie chciałbym stracić tego pionka i zostawić go z dwoma połączonymi pionami, które mają szansę wygrać tutaj ze mną. Czy szach to już jest trzykrotne powtórzenie? Chyba tak, a jeśli nie, to zagram na E sześć i spróbuję jeszcze swoich szans, żeby wygrać tę partię. Ale chyba to będzie remis. Przeciwnik nie, nie trwoniłby tyle czasu, gdyby to nie miało się już zakończyć remisem w tym momencie. Dwie sekundy na zegarku rywala. Dziwna sytuacja. Wygrałem na czas. Albo się przeciwnik rozłączył. No dobra, nieważne, zróbmy analizę. Nie będziemy tutaj dociekać, co się stało. Zobaczcie widzowie, jaki wyrównany pojedynek. osiemdziesiąt osiem procent po stronie rywala, niecałe osiemdziesiąt osiem procent po mojej stronie. Bardzo wyrównana partia. Zobaczmy, w jaki sposób to się rozegrało. No tutaj w debiucie bardzo mnie zaskoczył. W debiucie zdecydowanie mnie zaskoczył, ale no tutaj goniec F cztery nie jest rekomendowany, ponieważ silnik zawsze lubi zdobywać w tej sytuacji kontrolę nad centrum. I prawdopodobnie niedługo rzeczywiście będę w ten sposób grał, bo szykuję teraz repertuar debiutowy po E cztery, więc będę chętniej wchodził w takie pozycje, ale zagrałem w tym momencie to, co po prostu w miarę znam, co daje mi bezpieczną pozycję, nie wymusza na mnie wymyślania ruchów na bieżąco. No tutaj cofanie się tym gońcem być może nie było najlepsze, ale chciałem tę pozycję upraszczać. Ja się bardzo dobrze czuję w tych prostych pozycjach, gdzie, gdzie nie, nie dzieje się dużo. Lubię oczywiście grać agresywne pozycje takie z atakiem, z taktyką, ale w momencie, kiedy wiem chociaż z grubsza, co się dzieje. I tutaj pionek A trzy jest teoretycznie podstawia pionka na B dwa, ale zauważcie, że gdyby przeciwnik tego pionka zbił, to wieża E cofa się na B jeden i hetman jest zdobyty. A silnik pokazuje bardzo fajną kontrę, skoczek B cztery. I się okazuje, że nie zdobywam hetmana, ponieważ przeciwnik atakuje mojego hetmana, a jak wezmę skoczka, to wieża może zbić, to hetman może zbić na C trzy i wyrównujemy tę pozycję. Straszny chaos by na szachownicy powstał, ponieważ ja zdobywam pionka, mam nacisk na B siedem, e, atakuję też ze związaniem na E siedem i najlepszy ruch to jest wieża B osiem, ale tutaj przeciwnik ustawia się pod moją, pod mojego gońca, pod związanie, więc silnik ocenia, że to jest minimalna przewaga dla czarnego, ale wydaje mi się, że są tutaj pozytywne aspekty, które pozwalają mi sądzić, że, że miałbym tutaj szansę walczyć też o jakąś przewagę. Więc bardzo ciekawy wariant. Zamiast tego przeciwnik zagrał A sześć, zresztą nie dziwię mu się, bo hetman B dwa dawałby bardzo dużo komplikacji i sam na miejscu rywala pewnie bym się nie zdecydował na coś takiego. Zagrałem B cztery, żeby zdobyć przestrzeń. Ustawiłem sobie wieżę na aktywnej pozycji i tutaj silnik pokazuje, że mój ruch był najlepszy, chociaż bardzo kusiło mnie to poświęcenie skoczka i e, dawałoby to drobną przewagę czarnemu, wcale nie taką dużą. Następuje bicie, goniec bije. Trzeba wycofać skoczka na F sześć i ja liczyłem teraz, e, że najlepsze by było hetman D pięć, ale skoczek D pięć. Chwila, bo, bo ja tutaj coś źle zrobiłem. A, bo ja chciałem to zbić gońcem. Przepraszam, ja to chciałem zbić oczywiście gońcem. Pionek bije, skoczek bije. Grożę matem. I skoczek F sześć jest jedynym ruchem, który... Skoczek F sześć i F pięć są ruchami, które pozwalają grać dalej, ale skoczek F sześć jest zdecydowanie lepszy. I tutaj chciałem grać skoczkiem na, na D pięć. Skoczkiem na D pięć i wieża E osiem to jest jedyna obrona czarnego. Okazuje się, że ten wariant wcale nie jest taki zły. Daje drobną przewagę czarnemu, ale spodziewałem się, że jest gorzej. I to wszystko policzyłem. To wszystko policzyłem i nie wiedziałem, e, tak, i jeszcze skoczek E cztery też policzyłem i w tym miejscu nie widziałem bezpośredniej przewagi i szansy na atak na wrogiego króla, ale silnik ocenia, że, że pozycja jest minimalnie lepsza dla czarnego, jest w granicach równości, więc fajnie, że ten wariant policzyłem, ale też się cieszę, że na niego nie poszedłem, bo mam wrażenie, że łatwiej by się to grało czarnemu, chociaż z drugiej strony mogę przerzucić skoczka na G trzy i potem władować go albo na H pięć, albo na F pięć. Może to byłoby trudne do gry jeszcze dla czarnego. Teraz się okazuje, że F pięć jest jedyną dobrą opcją. Skoczek bije, hetman F sześć. No mam trzy pionki za figurę, więc tutaj jeszcze wszystko mogłoby się stać w tej partii. No ale przejdźmy do tego, co się rzeczywiście wydarzyło. Zdecydowałem, wracamy do tej pozycji, zdecydowałem się nie pójść na ten agresywny wariant i zagrać goniec G trzy. I przeciwnik bardzo mnie tutaj intensywnie zaatakował, na co ja zagrałem błędnie. Od razu powinienem atakować na skrzydle hetmańskim pionkiem. To byłoby dużo lepsze rzeczywiście. Ja tutaj trochę spanikowałem, a okazuje się, że nic tutaj nie musiałem robić, no bo ruch F cztery. Zrobię teraz losowy ruch, żeby zobaczyć, co po F cztery. Po F cztery po prostu następuje bicie.
Pionek bije czy skoczek bije? Silnik mówi, że, że w ogóle G cztery, żeby zablokować mojego gońca. No ale jeśli nastąpiłoby bicie, czyli to, co takie jest najbardziej naturalne, to po prostu goniec idzie na H cztery i goniec na H cztery stoi świetnie. Król przeciwnika jest odsłonięty, a te pionki w ogóle nie są dobre. Nie ma tutaj żadnego ataku dla czarnego. Więc trochę tutaj spanikowałem i niepotrzebnie zagrałem to H trzy, na co przeciwnik zepsuł moją strukturę pionów. I tutaj już nie stoję tak świetnie. Pozycja jest oczywiście wyrównana, nie mam jakichś szczególnych problemów, ale, ale jednak odrobinę e, no jakieś tutaj pozycyjne problemy się pojawiają, jakieś drobne trudności powiedzmy. Na szczęście tutaj znalazłem bardzo fajny atak na skrzydle hetmańskim. Skontrowałem, skontrowałem szansę przeciwnika na skrzydle królewskim i tutaj silnik podpowiada, że lepsze były bicie skoczkiem z ideą zagrania widełek na B sześć, więc, więc bicie skoczkiem zdecydowanie e, było ruchem wartym rozważenia, ale mój ruch też był ok. Ustawiłem się do ataku na pionka D sześć, troszkę z tempem pozwoliłem przeciwnikowi pozbijać te figury, ale w gruncie rzeczy moja pozycja jest dobra i nie mam tutaj sobie nic do zarzucenia. Przeciwnik mógł wymuszać wymianę figur i pozycja byłaby całkowicie równa, ale zamiast tego zaatakowałem tutaj bardzo agresywnie. Rzeczywiście hetman E sześć z szachem i atakiem na wieżę byłby bardzo dobry, szkoda, że tak nie zagrałem. Zamiast tego wycofałem się skoczkiem i popełniłem dwa błędy z rzędu, bo wypuściłem dość mocno przewagę. No ale znalazłem też dobrą defensywę. Tutaj silnik podpowiada, że trzeba było grać skoczkiem, ale na ten ruch skoczkiem po prostu... A, i nie było hetman F. Ja myślałem, że jest hetman F sześć i wymiana figur, ale biorę tędy i nie można zbić mojego hetmana, bo biorę skoczkiem i mam wieżę przewagi. Więc y, trzeba było jednak zagrać skoczkiem na E sześć, nie zauważyłem tego ruchu. I po skoczek E sześć chyba zdobywałbym pionka, bo wieża przeciwnika musi się odsunąć. Skoczek bije na G siedem, hetman bije na G siedem i hetman... Silnik mówi, że hetman szach. A tak, hetman szach i jak hetman się zasłoni, to biorę na H sześć i mam bardzo dużą przewagę. No i oczywiście jak król odejdzie na H osiem, to biorę na F pięć, chociaż silnik podpowiada, że są lepsze ruchy, że wzięcie tego pionka wcale nie jest najlepsze. No ale dobra, nieistotne. Było tutaj bardzo dużo ciekawej taktyki, której w niedoczasie nie zauważyłem. Zagrałem hetman B sześć zamiast tego, przeciwnik zagrał hetman D pięć i zaproponowałem wymianę wszystkich figur. I ta pozycja jest całkowicie równa, ale zagrałem tutaj lepiej od przeciwnika i bardziej zaktywizowałem moją wieżę. Bardziej zaktywizowałem moją wieżę i może nie było tutaj wszystko idealnie. W tym miejscu mam lekką przewagę i no tutaj źle zagrałem. Źle, że się wycofałem tym królem, bo przeciwnik mógł po prostu zagrać wieża F siedem i po wieża F siedem nie wiem, czy to już nie jest trzykrotne powtórzenie, to już nieistotne, ale po tym szachu ja bym wolał zagrać właśnie królem na E pięć.
I tutaj wchodzi ten wariant, że przeciwnik atakuje moje pionki, ale ja biorę z szachem. Król G sześć, wieża B sześć, król G siedem. I ta pozycja jest prawdopodobnie nadal remisowa przy idealnej grze, ale to ja mam dużo większe szanse z tym wolnym pionkiem. Przeciwnik miałby tutaj duże trudności, żeby zremisować tę partię ze mną. Oczywiście obaj mieliśmy bardzo mało czasu, więc to, to teraz to już sobie można tylko spekulować, ale w taki sposób powinienem zagrać. No natomiast partia oczywiście skończyła się inaczej. Tutaj w tym momencie przeciwnik, przeciwnik przegrał na czas. No dobrze, dziękuję wam serdecznie widzowie. Cieszę się, że udało mi się wygrać z mistrzem FIDE, w końcu zwycięstwo z utytułowanym zawodnikiem. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Jutro oczywiście spotkamy się z kolejną partią i mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do subskrybowania, komentowania i zostawiania wirtualnej kawy, jeśli chcecie wesprzeć kanał. Dzięki temu w przyszłości będę mógł nagrywać więcej i spotykać się z wami też na live'ach częściej. A teraz już dziękuję wam bardzo i do zobaczenia jutro.